Pociągi towarowe China–Europe Railway Express i oceaniczne frachtowce kursują dzień i noc. W całych Chinach fabryki pracują na pełnych obrotach. Wielu zagranicznych przedsiębiorców przyjeżdżają do Chin w celu realizacji zamówień. Chińscy biznesmeni wyjeżdżają za granicę w poszukiwaniu nowych rynków i spotkań z partnerami. W nowym roku chińska gospodarka rozwija się, co przyniesie światu większe korzyści. Chiński rynek kulturalny i turystyczny podczas minionego święta wiosny przeżywał boom. Raporty podają liczbę czterysta siedemdziesiąt cztery milionów krajowych wyjazdów turystycznych, co oznacza wzrost o trzydzieści cztery przecinek trzy procent rok do roku i dziewiętnaście procent w porównaniu z tym samym okresem w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Turyści z północy udali się na południe na wakacje, podczas gdy turyści z południa pojechali na północ, aby doświadczyć świata lodu i śniegu. Jednocześnie wielu z tych, którzy zostali w domach, wybrało się do kina. Wypływy z biletów w okresie świątecznym, czyli od połowy stycznia do końca lutego, wyniosły ponad osiem miliardów juanów, około miliarda stu dziesięciu milionów dolarów, ustanawiając nowy rekord. Jednocześnie wiosenny eksport ruszył pełną parą. osiemnastego lutego, w pierwszy dzień roboczy w roku Smoka, usłyszeliśmy dobre wieści z różnych miejsc. W Xinjiangu pociąg załadowany artykułami codziennego użytku, częściami maszyn, tkaniami i innymi towarami wyruszył ze stacji Korkos. Oznacza to, że liczba pociągów China-Europe Railway Express przejeżdżających przez ten port w tym roku wynosi już tysiąc składków, cztery dni wcześniej niż w roku ubiegłym. W tym samym dniu w Tianjinie w strefie celnej Dongjiang działalność rozpoczęło ponad dwadzieścia firm, w tym branża Suhola Group, wielki importer chilijskiej wiśni do Chin. Transgraniczny handel elektroniczny odgrywa ważną rolę w eksporcie chińskich produktów. Jak podaje Ministerstwo Handlu Chin w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Łączna wartość transgranicznego importu i eksportu w ramach handlu elektronicznego w Chinach wyniosła prawie dwa przecinek cztery bilionów juanów, około trzystu trzydziestu miliardów dolarów, co oznacza wzrost o piętnaście przecinek sześć procent rok do roku. W kraju działa obecnie sześćset czterdzieści pięć tysięcy firm zajmujących się handlem zagranicznym, w tym ponad sto tysięcy podmiotów prowadzących transgraniczny handel elektroniczny. Chińska platforma zakupów e-commerce Temu, uruchomiona we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, działa już w ponad czterdziestu krajach. Dyrektor biznesowy Temu Liu Han powiedział, że firma wysłała wysokiej jakości produkty z Chin na rynki Ameryki Północnej, Europy i Azji. Jest to ponad czterysta tysięcy paczek dziennie.